Panie Jezu,
Pane Ježišu,
dziękujemy Ci całym sercem, że możemy tego wieczoru patrzeć na Ciebie.
celým srdcom ti ďakujeme, že tento večer sa môžeme pozerať na Teba.
Dziękujemy Ci za to, że dajesz nam zrozumieć, czym jest prawdziwa miłość.
Ďakujeme Ti za to, že nám dávaš porozumieť, čím je opravdivá láska.
Tak tęsknimy za tym, żeby być kochanymi.
Tak túžime potom, aby sme boli milovaní.
Tak jak marzy o tym nasze serce.
Tak, ako túži potom naše srdce.
Jezu, nigdy nie rozumieliśmy tego,
Ježišu, tomu sme my nikdy nerozumeli.
że jeśli pokochamy kogoś bardziej niż Ciebie,
Že keď budeme milovať niekoho viac ako Teba,
to nigdy nie spełni się to marzenie, które mamy w sercu,
to sa nikdy nesplní táto túžba, ktorú máme v našom srdci.
żeby być tak kochanymi, jak tego pragniemy.
Že by sme boli tak milovaní, ako potom túžime.
Bo nigdy nie kochaliśmy Ciebie tak, jak Ty tego pragniesz.
Lebo nikdy sme ťa nemilovali tak, ako ty potom túžiš.
Jezu Chryste, chcemy Cię przepraszać całym sercem
Ježišu Kriste, chceme ťa teraz odprosovať celým našim srdcom,
za to, że tyle razy, przez tyle lat w naszym życiu
pretože toľkokrát a pred toľko rokov v našom živote
wybieraliśmy miłość do człowieka zamiast miłość do Ciebie.
uprednostňovali sme lásku k človeku ako lásku k tebe.
Że byliśmy w stanie poświęcić wszystko, żeby zdobyć miłość człowieka,
Že by sme mohli všetko obetovať, aby sme mohli mať lásku k človeku
a Tobie dawaliśmy jakieś zimne i puste formułki modlitewne.
a tebe dávali len nejaké studené, obyčajné modlitby, nejaké formuly modlitebné.
Jak Ty musiałeś się czuć, Jezu?
Jak ty sa musíš cítiť, Pane Ježišu?
Jak bardzo odrzucony.
Ako veľmi odhodený.
Chcemy Cię przepraszać tego wieczoru.
Dnes večer ťa chcem odprosovať
Całym sercem.
celým svojim srdcom
W największym uniżeniu i pokorze.
v najväčšom ponížení a v pokore.
Kochani moi, jeśli chcecie,
Drahí moji, ak chcete,
niech wasze ciało też pokaże całkowitą pokorę przed Bogiem.
nech vaše telo tiež ukáže úplnú pokoru pred Pánom.
Jedną z najpiękniejszych takich modlitw,
Jednou z takých najkrajších modlitieb,
która wstrząsa piekłem, a wzrusza Boga,
ktorá úplne trasie peklom, ale vzrušuje Boha,
jest modlitwa położenia się krzyżem przed Bogiem.
je modlitba, keď si ľahnete do kríža pred Eucharistiou, pred Bohom.
Kiedy rozkładasz ręce i kładziesz się na ziemi
Kedy si ľaháš do kríža, ruky si roztiahneš pred Pánom
w całkowitej pokorze
a v úplnej pokore
i przepraszasz całym sercem
a odprosuješ celým svojim srdcom
za wszystkie swoje grzechy.
za všetky svoje hriechy.
Zapraszam Cię do takiej modlitwy.
A ja vás pozývam k takejto modlitbe.
Nie ma się co wstydzić.
Nemusíte sa hanbiť.
Tutaj możecie sobie dookoła prezbiterium, zobaczcie, ile jest miejsca, położyć się przed Panem, tam, w środku, gdziekolwiek, gdziekolwiek macie miejsce.
Hoci kde máte miesto, kde vidíte voľné miesto, ľahnite si do kríža pred Pánom.
Chodźcie, im bliżej Pana Jezusa, tym lepiej.
A príďte, čím bližšie k Pánu Ježišovi, tým je to lepšie.
Będziemy przepraszać.
A budeme odprosovať.
Zaśpiewajmy w tym czasie jeszcze piosenkę.
Ešte môžeme zaspievať nejakú peknú pesničku.
Może zaśpiewajmy akt pokuty. Panie, zmiłuj się nad nami.
Možno zaspievajme akt pokánia, Pane, zmiluj sa nad nami.
I w czasie tego śpiewu będziemy prosić Pana Jezusa o żal w sercu,
A počas tejto modlitby budeme prosiť Pána Ježiša o žiaľ v našom srdci,
aby On pokazał nam nasze grzechy,
aby nám On ukázal naše hriechy,
którymi zraniliśmy Jego miłość.
ktorými sme zranili.